Szanowni Państwo, chciałem Państwu przedstawić pana Damiana Marciniaka, założyciela i właściciela Gabinetu Numizmatycznego w Warszawie. Jest to jedna z najlepszych firm zajmujących się sprzedażą różnych skarbów, między innymi numizmatów. Proszę o wygłoszenie prelekcji na temat banknotów z insurekcji kościuszkowskiej.
Dzień dobry Państwu. To ja z prawdziwą przyjemnością dzisiaj mam tutaj zaszczyt przekazać jeden z największych skarbów polskiej numizmatyki, jeśli chodzi o pieniądz papierowy, czyli banknot z pierwszej polskiej emisji pieniądza papierowego, która miała miejsce w czasie insurekcji kościuszkowskiej. Jednocześnie jeden z najrzadszych banknotów tejże emisji i najwyższy nominał tejże emisji. Proszę Państwa, zapraszam w takim razie na, na prelekcję przygotowaną w krótkim pokazem slajdów. I przede wszystkim ten banknot będzie tutaj, no tak jak pan Maciej, zarządzający świetnie muzeum, mówi, koronnym obiektem w jego muzeum i rzeczywiście tak można go nazwać. Ale jednocześnie będąc często w różnych muzeach, robiąc kwerendy zbiorów, przeglądając rzeczy, badając pod kątem naszej działalności, widzę często osoby odwiedzające wystawy muzealne, przechodzące często obok znakomitych obiektów. Jeśli nie wiedzą, czym są te obiekty, to mijają je jako kolejny kawałek papieru, kolejny metal, coś, co im może się podoba wizualnie, może nie, ale nie wiedzą, co za tym stoi. Natomiast cykl wykładów, który mamy połączony razem z aukcją, mając świadomość tego, jak ważna jest wiedza, która stoi za poszczególnymi obiektami, nazwaliśmy w numizmatyce Widzisz tyle, ile wiesz. I w tej właśnie krótkiej prelekcji postaram się Państwu przedstawić, uzasadnić, dlaczego ta pozycja będzie koronną pozycją w zbiorze tego muzeum i jest jedną z najbardziej pożądanych pozycji w polskim pieniądzu papierowym, którą według mojej wiedzy w Polsce mogą poszczycić się w tej chwili cztery prywatne kolekcje i nieliczne muzea. Proszę Państwa, banknoty insurekcji kościuszkowskiej. Wyjątkowość tej pozycji jest z kilku względów. Pierwsza, emisja pieniądza polskiego. Nakład tylko tysiąc sztuk i to wydrukowane ponad dwieście lat temu, bo tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty czwarty rok. Najwyższy nominał tejże emisji, który w obiegu miał wówczas bardzo dużą siłę nabywczą. Nierozproszony w tymże obiegu. Dzisiaj według naszej wiedzy, popartej długoletnimi już badaniami pana Roberta Jadrycha nad banknotami insurekcji, Odnotowane jest tylko po numerach ich seryjnych piętnaście egzemplarzy. Przy czym nawet odnotowane, a nie do końca znane, bo niektóre są odnotowane jako ilustrowane po prostu w literaturze, czasami w dziewiętnastowiecznej, nie wiadomo gdzie obecnie się znajdujące. Także piętnaście różnych numerów tylko można zidentyfikować obecnie. Jeśli chodzi o sprzedaż aukcyjną, wystąpił ten banknot na polskich aukcjach, które są organizowane po dziewięćdziesiątym roku, tylko czterokrotnie, to znaczy trzy razy wcześniej i ten jest czwartym egzemplarzem. Również wcześniej, czyli w okresie przedwojennym czy wcześniejszym okresie, nie dotarliśmy do żadnych źródeł, żeby kiedykolwiek był oferowany w publicznej sprzedaży. Także czwarty egzemplarz, który było można nabyć w publicznej sprzedaży aukcyjnej. Ale żeby zrozumieć wyjątkowość tejże emisji, musimy się cofnąć troszeczkę dalej, czyli do czasów sprzed insurekcji kościuszkowskiej. Pieniądze Rzeczpospolitej do momentu insurekcji kościuszkowskiej oparte były stricte na pieniądzu monetarnym. Przy dużych nominałach, dukatach, talarach, stricte kruszcowo o niezmiennej wartości. Natomiast zysk emitenta polegał na emitowaniu monety zdawkowej, drobniejszej, gdzie była zaniżona próba metalu. W ten sposób można było dochody dla budżetu uzyskać. Niemniej społeczeństwo przez lata, czyli od początku naszej państwowości, przyzwyczajone było tylko i wyłącznie do pieniądza monetarnego. Duży bałagan w polskim systemie fiskalnym, obiegu pieniężnego wprowadziła połowa siedemnastego wieku, potop szwedzki, konieczność ratowania skarbu, wówczas po raz pierwszy wyemitowanie monety podwartościowej, czyli takiej, gdzie zapis na monecie mówił, że ma ona wartość srebra na trzydzieści groszy, natomiast rzeczywista wartość tego srebra była dwanaście groszy. Do tego wyemitowano wówczas pierwsze polskie miedziane szelągi też, żeby ratować sytuację skarbu po potopie szwedzkim. I od tamtego czasu, proszę Państwa, destabilizacja systemu fiskalnego tylko postępowała, czyli kole-, kolejni królowie nie poradzili sobie z reformą systemu monetarnego. Po Janie Kazimierzu Michał Korybut nie zajmował się zbytnio tymi, państw-, tymi sprawami w państwie. Jan trzeci Sobieski, nasz znakomity wojenny król, jednak też do spraw ekonomicznych nie przywiązywał uwagi takiej jak do spraw militarnych, a królowie sascy też tutaj nie wprowadzili żadnego us-, ujednolicenia tego systemu i poprawy. W efekcie okres tuż przed insurekcją kościuszkowską, czyli okres ostatniego króla Polski, Stanisława Augusta Poniatowskiego, przynosi nam reformy monetarne. I to poważne reformy monetarne. Bałagan, który panował przez wcześniejsze sto lat, zostaje uporządkowany i wprowadzone są nowe, dobre pieniądze. Cały czas monety, czyli system oparty na złocie w przypadku dukata, na srebrze w przypadku nominałów średnich i moneta zdawkowa jako moneta miedziana. Proszę Państwa, reforma piękna, reforma Stanisława, stanisławowskiej epoki zrealizowana tak, jak powinno to wyglądać, jakby sobie życzyli obywatele, czyli pieniądz jest z solidnego kruszcu, wiedzą, co dostają. Ale miała pecha być przeprowadzoną w czasach, gdy sąsiedzi działali trochę inaczej, czyli może mówiąc zgodnie z powiedzeniem, jeśli wejdziesz między kruki, musisz krakać tak jak one. Tutaj Stanisław August Poniatowski przeprowadził tą reformę zbyt altruistycznie, zbyt idealistycznie, czyli wprowadził dobry pieniądz, nie zarabiając na nim jako emitent zbytnio, a jednocześnie ten dobry pieniądz wykorzystywali nasi sąsiedzi, a szczególnie no, osoba, która zawojowała wówczas pół Europy, czyli Fryderyk drugi Wielki, nazwany również w praktyce Wielkim Fałszerzem, gdyż jego podboje militarne, jego zakończone sukcesami kampanie wojenne finansowały były, finansowane były w dużej mierze z kosztem sąsiadów, z fałszerstw ich pieniędzy. I to samo miejsce miało właśnie w przypadku Polski. Zaczęło się to już za Augusta trzeciego, kiedy polskie monety były wywożone za granicy, za granicę i w Niemczech, w Saksonii przekuwane, znaczy niekoniecznie w Saksonii, w Prusach tak naprawdę, z użyciem saksońskiego stempla, przebijane dokładnie na takie same jak monety polskie, tylko już z rozwodnionego metalu, rozwodnionego srebra. Czyli możemy sobie wyobrazić sytuację, że wywożą sto sztuk danej monety, przetapiają i wożą z powrotem z tego samego metalu sto pięćdziesiąt. Taka sytuacja miała miejsce za czasów Augusta trzeciego Sasa, czyli poprzedzającego Poniatowskiego i niestety również w czasach Poniatowskiego. Jednocześnie światli reformatorzy tej epoki postulowali już wtedy o wprowadzenie pieniądza papierowego. Celem właśnie poprawy sytuacji ekonomicznej kraju, celem skredytowania części tego obiegu, ale w ówczesnym społeczeństwie nie dało się tego wprowadzić, czyli czy to za czasów typowo rządów Stanisława Augusta, czy później podczas Sejmu Czteroletniego, zgłaszane projekty wprowadzenia pieniądza papierowego spełzły na niczym. Proszę Państwa, Sejm, Konstytucja trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy rok, obalona następnie w wyniku Targowicy i przegranej wojny polsko-rosyjskiej tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Stronnictwo polskie, patriotyczne, które opowiadało się za reformami w Polsce w wyniku przegranej wojny, musiało wyemigrować. Silnym ośrodkiem emigracji stała się wówczas Saksonia, Lipsk między innymi, i w tamten ośrodek, w tamtym ośrodku również po przegranej wojnie polsko-rosyjskiej siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku znajdował się Tadeusz Kościuszko. To tam właśnie zawiązał się w grudniu spisek mający na celu powrót do Polski z działaniami powstańczymi i walkę o odzyskanie częściowo już utraconej w wyniku pierwszego rozbioru, a za chwilę drugiego rozbioru niepodległości.
I proszę Państwa, wydaje nam się, że być może pieniądze insurekcji zostały wprowadzone od tak ad hoc w czasie insurekcji, ale tak nie było, gdyż grudzień tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku powstaje idea powstania. Jedną z form dyskutowanych na temat finansowania powstania jest właśnie wprowadzenie pieniądza papierowego, wzorowane po części na tym, co zrobili Francuzi, którzy swoje wydatki militarne finansowali wówczas wprowadzonymi papierowymi asygnatami. Więc zamysły o wprowadzeniu pieniądza w czasie insurekcji były już przed wybuchem powstania. Jest znana również korespondencja Kapostasa do Kościuszki, który przebywał akurat we Francji wówczas, próbując wynegocjować poparcie Francji w działaniach powstańczych. Niestety ta korespondencja akurat, o której tutaj mowa i która jest znana, nie dotarła fizycznie do Kościuszki, gdyż w wyniku zatrzymania posła została przechwycona, częściowo zniszczona, ale później została odtworzona już w, w ramach przesłuchań czy wyjaśnień po zakończonym powstaniu kościuszkowskim. Niemniej idea wprowadzenia pieniądza insurekcyjnego, który miał finansować działania powstańców, naradza się jeszcze przed wybuchem powstania. Powstanie kościuszkowskie, insurekcja, jako oficjalną datę wybuchu tego powstania przyjmuje się datę oficjalnej, uroczystej przysięgi Tadeusza Kościuszki na rynku krakowskim, czyli dwudziestego czwartego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. I proszę Państwa, gdy Kościuszko zostaje naczelnikiem powstania, za sprawy związane z zarządzaniem powstania odpowiada, odpowiada Najwyższa Rada Narodowa. I ta Najwyższa Rada Narodowa powołuje z dniem ósmego czerwca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku Dyrekcję Biletów Skarbowych, której zadaniem jest przygotowanie pierwszego polskiego pieniądza papierowego, który miałby sfinansować wydatki powstańcze. Szybko przystępują do działań. Z datą ósmego czerwca zostaje wydana ustawa, w wyniku której jest planowane wydanie następujących nominałów: pięciozłotówki, dziesięciozłotówki, dwudziestopięciozłotówki, pięćdziesięciozłotówki, stuzłotówki, pięćset złotówki i tysiąc złotówki. Wszystkie banknoty w tym samym formacie, pionowym, podłużnym, dość duże, różniące się tylko kolorami i szczegółami w drobnych oznaczeniach ramki. Realizacja tego projektu zajmuje jednak trochę czasu, czyli ósmego czerwca jest dniem powołania Dyrekcji Biletów Skarbowych. Pierwsze bilety skarbowe zostają fizycznie wprowadzone do obiegu szesnastego sierpnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Są to właśnie te bilety figurujące tutaj u góry.
Proszę Państwa, tylko wyobraźmy sobie sytuację, jak wygląda wprowadzenie w efekcie takiego pieniądza. Społeczeństwo przyzwyczajone wcześniej do płacenia tylko dobrą monetą, złotem i srebrem, nagle ma akceptować papier i to papier, który dają za żywność, za zamówione materiały żołnierze, których przyszłość jest nie do końca pewna, gdyż już moment sierpnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku to moment, gdy powodzenia militarne nie są już tak spektakularne. Są bitwy, które wróżą, że może być problem z dalszym losem powstania. Niemniej powstańcy potrzebują środków na finansowanie swoich działań i przede wszystkim środków na zakupy chociażby broni czy pozyskanie materiałów z zagranicy. Nie da się tego zrobić za pieniądze papierowe, więc jednym z ograniczeń niestety ustawy, która wprowadza ten pieniądz papierowy, było to, iż o ile przyjmowanie ich we wszelkich zobowiązaniach było obowiązkowe, to już na przykład płacenie do skarbu podatków i danin było ustalone, że może być tylko w połowie wykonane tymi papierami, a w połowie pieniądzem kruszczowym, złotem i srebrem, których tak potrzebowali powstańcy. Tym bardziej powoduje to, że zaufanie do tych pieniędzy jest małe. Na poprzednim slajdzie pokazałem Państwu, jak wyglądają wszystkie pieniądze wyemitowane w czasie insurekcji kościuszkowskiej. Widać tutaj te pierwsze siedem nominałów za, zrealizowane w myśl ustawy z ósmego czerwca, ale już przed dzień wprowadzenia tychże pieniędzy, czyli wprowadzane są szesnastego sierpnia, Narodowa Dyrekcja Biletów Skarbowych zdaje sobie sprawę, iż będzie problem z wymuszeniem ich obiegu, a szczególnie może być spory problem z prozaiczną sytuacją, gdy najmniejszy nominał w tejże emisji jest pięć złotych, a ktoś będzie chciał kupić coś za złotówkę. W efekcie daje papierek za towar i jeszcze musi odzyskać resztę od sprzedawcy w postaci brzęczącej monety złotej czy srebrnej, bo nie ma drobnego nominału. Dodatkowy problem z wprowadzaniem tychże pieniędzy. Więc wtedy podjęto decyzję trzynastego sierpnia o wprowadzeniu drobnych nominałów zdawkowych, które umożliwiłyby taki codzienny obieg przy codziennych zakupach. Powstaje decyzja o wprowadzeniu pięciogroszówki, dziesięciogroszówki, złotówki. Przy czym realizacja i wykonanie tychże banknotów, które zrealizowane są już w innej formie, w takiej formie małych tekturek, zajmuje trochę czasu. One są zrealizowane dopiero sukcesywnie w październiku, jedne dziesiątego października, dziesięciogroszówka dwudziestego października, a złotówka wręcz pierwszego listopada. Ten pierwszego listopada przy złotówce jest bardzo znamienitą datą, gdyż jest to pięć dni przed upadkiem powstania. Powstanie upada szóstego listopada. W efekcie złotówka jest również jednym z najrzadszych banknotów insurekcji. czwartego września podjęto decyzję o wprowadzeniu dodatkowego nominału, najbardziej potrzebnego chyba w ówczesnym obiegu, czyli czterozłotówki. I tutaj realizacja następuje bardzo szybko, one są wprowadzane siedemnastego września już do obiegu.
Niemniej problem z obiegiem pieniądza jest duży. W praktyce udaje się wprowadzać tylko te najniższe nominały do obiegu. Ludzie się buntują, nie chcą przyjmować wyższych nominałów. Z ówczesnej prasy znane są notatki, że na przykład wybucha awantura, gdzie sklepikarz spoliczkował klienta, który chciał mu w sklepie zapłacić pięciozłotówką za wstążkę zakupioną, która kosztowała cztery pięćdziesiąt. Także no tak wyglądało w praktyce obieg i próby wprowadzania pieniądza insurekcji. Nic dziwnego, że wysokie nominały były niechętnie przyjmowane, czy prawie niemożliwe do wprowadzenia do obiegu, a jednocześnie druga strona medalu, żołnierze żołd mają wypłacany w banknotach. Czyli dostają papier, a nie bardzo mają co z nim zrobić. Pracownicy w fabrykach ta sama sytuacja. Czyli rozproszenie, szczególnie tych wyższych nominałów, jest bardzo małe. Żeby zobrazować naocznie, jak wyglądała siła nabywcza tego najwyższego nominału, tysiąc złotówki, można się odwołać do kursującej wówczas monety srebrnej. Tutaj jest talar liczony wówczas jako sześć złotych. Tutaj na tym zdjęciu widzimy raptem osiem sztuk talarów, bardzo niewiele. Natomiast tysiąc złotówka podzielona przez sześć złotych to wychodzi tak naprawdę, że ten papierek, który za chwilę będziemy przekazywali do muzeum, miał wówczas wartość w przybliżeniu stu sześćdziesięciu sześciu dużych srebrnych monet talarowych, czyli około czterech kilogramów srebra. Łatwo zrozumieć, że przy tak krótkim okresie obiegu tysiąc złotówka była praktycznie niemożliwa do wprowadzenia do obiegu w jakikolwiek sposób i do zapłacenia jakichkolwiek zobowiązań. Proszę Państwa, ale pieniądze insurekcji kościuszkowskiej przez ówczesnych traktowane są nie tylko jako pieniądz w codziennych rozliczeniach. Gro osób, które nie idą zbrojnie walczyć w powstaniu, traktują wymianę tychże pieniędzy na brzęczącą monetę, czyli chociażby takiego tysiąca załóżmy na talary, jako formę wspomożenia ówczesnego powstania, czyli taka forma, można powiedzieć, wykupu cegiełki. Niestety nie ma to aż tak dużej skali, ale wszystkie takie zdarzenia, szczególnie na większe kwoty, opisywane są wówczas szumnie w ówczesnej prasie. Między innymi jest zapisek hrabiny, która wymieniła w ten sposób dwa tysiące złotych, żeby pomóc powstańcom. Dodatkową motywacją ku temu, ażeby w ten sposób wymieniać pieniądze papierowe emitowane przez powstańców na brzęczącą monetę, było to, iż w przypadku umarzania ich zobowiązań, czyli na przykład planowanych sprzedaży dóbr narodowych, na których cała ta emisja była zabezpieczona, będą bonifikaty w zakupie. Czyli załóżmy, ktoś kupuje majątek ziemski za kwotę X, jeżeli zapłaci tą kwotę w pieniądzach papierowych, które będzie posiadał z obecnej wymiany, to zapłaci pięć procent niżej. Także tutaj to poskutkowało też pewnym zachęceniem do wymiany tychże pieniędzy insurekcyjnych. Proszę Państwa, w praktyce ustawa z ósmego czerwca przewidywała wprowadzenie dużej ilości pieniądza papierowego. Natomiast te pieniądze, które zostały wprowadzone w okresie od momentu ich pierwszego właśnie wprowadzenia, czyli od szesnastego sierpnia do upadku powstania do szóstego listopada, to raptem jedenaście procent tylko tego, co założono wprowadzić. W efekcie, według ściśle prowadzonych i rzetelnych rachunków, wygląda na to, że nakłady są następujące. Widzimy, iż najwięcej w sposób naturalny wymieniono pięciozłotówki, która dodatkowo była uprzywilejowana w epoce jeszcze możliwością wymiany w kantorach na brzęczącą monetę, czyli na, akurat w tym przypadku na monety miedziane, gdyż żadna z tych pozycji w kantorze nie mogła być zamieniona odwrotnie, czyli na monetę z powrotem. Jedynie pięciozłotówka bodajże we wrześniu uzyskała taki status i jej wyemitowano rzeczywiście najwięcej. Dziesięciozłotówka, dwudziestopięciozłotówka, pięćdziesiątka również mają stosunkowo wysokie nakłady, ale o ile można wyczytać z dawnych zapisków, rzeczywiście w praktyce do pięćdziesiątki używano nominały na wypłatę chociażby żołdu żołnierzom. Wyższe nominały nie były potrzebne już wyemitowane w takich emisjach. Zresztą Dyrekcja Biletów Skarbowych, zdając sobie sprawę z problemu z wprowadzaniem tychże nominałów, widać, jak znikome ilości wyemitowała. Pięćsetki i tysiączki. Pięćsetki tylko pięćset sztuk, tysiąc złotówki tylko tysiąc sztuk. I prawdopodobnie bardzo niewielka ich ilość trafiła do obiegu. Jedna z legend, ale nie wiem na ile potwierdzona, mówi, że jedną z pierwszych tysiąc złotówek właśnie w formie pomocy dla powstańców, w formie cegiełki wymienił na dukaty król Stanisław August Poniatowski. Ale czy to jest potwierdzone, czy to jest tylko mit, czy legenda, tego nie wiem. Proszę Państwa, do dzisiaj znamy następujące numery egzemplarzy tysiąc złotówki, które gdzieś wystąpiły. Bądź są znane z kolekcji muzealnych, bądź z literatury, bądź z kolekcji prywatnych. Jest to zestawienie na podstawie badań wspomnianego już na początku pana Roberta Jadrycha. Na pewno istnieją jeszcze jakieś egzemplarze tutaj nieodnotowane, ale na podstawie kilkuletnich badań tylko do tych egzemplarzy udało się panu Robertowi dotrzeć, czyli widać, że na chwilę obecną wiemy o piętnastu sztukach zachowanych. Proszę Państwa, jest to pozycja, która brakuje w najbardziej znamienitych kolekcjach polskich. Dotychczas największą kolekcją, która była sprzedawana publicznie na aukcjach, była kolekcja gromadzona od lat wczesnego P R L u po lata dziewięćdziesiąte, następnie w dziewięćdziesiątym trzecim roku sprzedana na aukcji. Była to kolekcja Dąbrowskiego, zawierała liczne unikaty. Pozycje, które ja w swojej dwudziestoletniej historii zajmowania się handlem numizmatycznym nie spotkałem w handlu ani razu na przykład, ale tutaj pokazuję stronę z ówczesnego katalogu. Widać, że zestawienie banknotów insurekcji kościuszkowskiej w tej największej sprzedawanej dotychczas kolekcji pieniądza papierowego kończy się na nominale stuzłotowym. Czyli nawet w tej kolekcji, tak zaawansowanej i pobudzającej dzisiaj wyobraźnię, nie było tych dwóch najwyższych insurekcyjnych nominałów. Pięćsetki i tysiączki.
Proszę Państwa, kolejne niepowodzenia powstańców, zbliżająca się armia pod dowództwem generała rosyjskiego Suworowa do Warszawy, oblężenie Warszawy powoduje, że już dalsze wprowadzanie pieniądza papierowego insurekcyjnego staje się praktycznie niemożliwe. Odmawiają już powszechnie akceptowania tegoż pieniądza, mimo iż wcześniej bano się kar związanych z odmową, gdyż, tak jak na jednym z wcześniejszych slajdów jest wymienione, kara za odmowę przyjęcia zapłaty w pieniądzach insurekcyjnych przy pierwszej odmowie była dziesięć procent kwoty, która była odmówiona, przy kolejnej odmowie tego samego podmiotu dwadzieścia procent, natomiast jeśli dany podmiot po raz trzeci odmówił przyjęcia zapłaty w biletach skarbowych, następowała konfiskata towaru już bez żadnej zapłaty. Powstanie, oblężenie Warszawy i Warszawa poddaje się piątego listopada. Bilety insurekcji kościuszkowskiej oficjalnie zakończają swój obieg, swoją siłę nabywczą szóstego listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Po upadku powstania nikt nie płaci zobowiązań za te bilety. Część, która była w kasach rozproszonych, w kasach wojskowych i tak dalej, wraca do głównego skarbu, jest tam zaewidencjonowana. Gro drobnych nominałów rozproszonych wśród ludności zostaje jako papiery bez pokrycia i nigdy nikt za te nominały nie zapłacił. Natomiast wśród tych właśnie rozproszonych banknotów pozostają te niskie nominały, o których tutaj wspominałem wcześniej. Do pięćdziesięciu złotych i tekturowe, zdawkowe groszówki, pięciogroszówki, dziesięciogroszówki czy czterozłotówka, która jest chyba najpospolitszym. Natomiast wśród ludności nie zostają te wysokie nominały. W efekcie ta pięćsetka czy tysiączka przez lata już w dziewiętnastym wieku uważana jest za najrzadsze pozycje. Wysoce prawdopodobne, tutaj głowiliśmy się nad tym już wielokrotnie, jaki jest los tych niewprowadzonych wówczas do obiegu egzemplarzy wydrukowanych. Ale musimy sobie zdać sprawę, że jednak to był druk na wysokiej jakości papierze. Znajdujemy się obecnie w papierni, która zapewne doskonale wie, że makulatura jest również materiałem istotnym do, do dalszej przeróbki, szczególnie chociażby jeszcze w niedawnych latach sami odnosiliśmy makulaturę do skupu, czy po wsiach jeździli tak zwani szmaciarze, którzy skupowali makulaturę czy szmaty właśnie na wyrób papieru. Sądzę z dużą dozą prawdopodobieństwa, że te niewprowadzone rzeczywiście do obiegu, niektórych się nie udało wprowadzić, banknoty insurekcyjne wyemitowane później, najprawdopodobniej trafiły z powrotem po prostu do papierni jako makulatura, gdyż gdyby było inaczej, to na przestrzeni praktycznie dwustu pięćdziesięciu lat, które minęły od insurekcji kościuszkowskiej i wyemitowania, jakieś znalezisko tego typu rzeczy powinno się trafić, a nie trafiło się i sądzę, że szanse na to są znikome, także każda sztuka, która pojawia się raz na kilka lat, tych najwyższych nominałów, no, rozbudza emocje kolekcjonerskie bardzo mocno i tak jak to było również na naszej ostatniej aukcji. Tutaj również rozbudziła emocje i tutaj duży szacunek i ukłon w stosunku do dyrektora Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju, który w znakomity sposób przejął ją do zbiorów Muzeum w Dusznikach Zdroju. Także wyjątkowy walor moim zdaniem znalazł swoje właściwe miejsce. Natomiast pominęliśmy jeszcze jeden slajd. Proszę Państwa, prowinencja przy takich rzeczach jest bardzo istotna. I tutaj jest również ciekawa historia tego egzemplarza, który za chwilę zagości w budynku muzeum. Jest to egzemplarz pochodzący ze zbiorów brytyjskiego pastora Alana Cole, znanego w świecie międzynarodowo kolekcjonera pieniądza papierowego całego świata, który również zaangażował się i współpracował w tworzeniu katalogów pieniędzy całego świata. W jego zbiorze ten banknot przeleżał ponad pięćdziesiąt lat. Rozmawiając z Czesławem Miłczakiem, autorem katalogu polskich pieniędzy papierowych, w zasadzie najlepszego, najbardziej rozbudowanego leksykonu polskiego pieniądza papierowego, on we swoich wspomnieniach nadmienił mi, że jak korespondował z panem Alanem Cole już w latach siedemdziesiątych, dowiedziawszy się, że ma pięćsetkę i tysiączkę insurekcji kościuszkowskiej w swoich zbiorach, zapytywał, czy nie zechciałby ich sprzedać. Ale on wówczas odpowiadał patriotycznie, chociaż inaczej niż moglibyśmy to potraktować z naszego punktu widzenia. Powiedział, że to są jego zdaniem wyjątkowe pozycje i on chciałby, żeby one przede wszystkim zostały na wyspach w Anglii. Natomiast, no, jak widać, udało się jednak pozyskać od pana Alana ten banknot. Zaoferowaliśmy go na aukcji w październiku tego roku, a obecnie zostanie za chwilę przekazany do Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju. Proszę Państwa, jeśli mogę jeszcze jedną rzecz dodać, z mojego punktu widzenia jako osoby interesującej się ogólnie numizmatyką, monetami, banknotami, będąc gdziekolwiek w świecie, staram się odwiedzać muzea tego typu pieniędzy, żeby też poznawać znajdujące się tam egzemplarze. Wiem, jak trudno czasami jest dotrzeć do zbiorów muzealnych i to zbiorów takich, które z naszego punktu widzenia są bardzo istotne, ale z punktu widzenia placówki, w której znajdują się te istotne dla nas rzeczy, stają się one nieosiągalne, niedostępne, wymagają specjalnych kwerend, umawiania się, dużo wcześniejszego zapowiadania się, żeby to zobaczyć. I cieszę się, że ten banknot będzie w Muzeum Papiernictwa, gdyż tutaj, widząc wystawę i widząc, jak pracuje to muzeum, widzę, że jednocześnie będzie to banknot dostępny dla pasjonatów polskiego pieniądza papierowego. I to jest bardzo duże znaczenie z mojego punktu widzenia rynku kolekcjonerskiego całego, bo pamiętam, jak zaczynałem swoją przygodę z banknotem, jak marzyłem o tym, żeby zobaczyć pięćsetkę i tysiączkę. Udało mi się to po kilku latach, gdzie swoje egzemplarze z zbioru pokazał mi pan Janusz Lucow, obecnie osoba, która jest właścicielem największej prywatnej kolekcji pieniądza papierowego. Natomiast teraz, dzięki temu, że będzie tutaj zapewne na ekspozycji stałej albo mieszanej, czasowo stałej, Każdy z kolekcjonerów zafascynowany pieniądzem papierowym, który już na początku będzie musiał sobie zdać sprawę, że tych dwóch banknotów insurekcji prawdopodobnie nie uda mu się włączyć do zbioru, tych dwóch najwyższych nominałów, będzie miał przyjemność zobaczyć chociażby tą tysiączkę w Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju. Dziękuję bardzo.